Fran, jesteśmy po meczu z Sigmą Ołomuniec, zremisowanym jeden do jednego. Jakie ogólne odczucia po tym spotkaniu?
Remis, szkoda. Myślę, że byliśmy dużo lepsi w pierwszej połowie, nie, nie, nie wykorzystaliśmy naszej sytuacji. Później walka, piłka nożna, stracona bramka z rzutu rożnego, trochę tak mogliśmy może to, to, to uniknąć, natomiast cieszę się, że strzeliliśmy i ten remis w końcu, w końcu remis.
Ostatecznie po dwóch meczach mamy cztery punkty, co jest i tak niezłą sytuacją dla naszego zespołu. Jak zapatrujemy się na następne spotkania, które już niedługo chociażby w Pradze ze Spartą?
Tak, celny punkt. Trzeba też szanować to, że na wyjeździe myślę, że cztery punkty, wiadomo, liczymy, że około dziewięciu, dziesięciu, dziesięciu punktów będziemy potrzebować na ten awans, natomiast celny punkt, szczególnie dlatego, że strzeliliśmy w tę, to, to, tą bramkę w ostatniej minucie i, i jedziemy dalej.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.